Dolina Prądnika to chyba moja ulubiona dolinka. I nie mówię tego przez pryzmat jej flagowych atrakcji. Zamków w Ojcowie, kapliczki chytrze postawionej na wodzie na przekór carowi, czy też monumentalnej bramy krakowskiej. Dolina Prądnika to magia, to zapachy i przede wszystkim smaki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Widzę tutaj znak dziedzictwa kulinarnego. Czy to znaczy, że dostanę u pani coś dobrego do jedzenia?
Naturalnie, zapraszam.
Co mi pani szczególnie poleci?
No najlepsze powidła śliwkowe do chleba. A do herbaty to może sok malinowy.
Tutaj strasznie taki krótki skład mam. Maliny, cukier, cytryna. Tak się da naprawdę robić?
Da się.
Słyszałem bardzo dużo dobrego o pani ogórkach kiszonych. A zioła jakieś? Jakie pani ma dobre zioła?
Polecam melisę. To zapraszam jeszcze może po słoiczek miodu.
Dziękuję. A no tak, nie mogliśmy zapomnieć o miodach. Jakie piękne miody. A ten taki dwukolorowy. Jak to, jak to jest zrobione, proszę mi powiedzieć? Co to za miód jest?
Najpierw leje się rzepakowy wiosną, a potem jesienią gryczany.
Doskonale. Pakuję też taki miodzik. Pani tak tu wszystko naturalnie, prawda?
Produkty, które są w sieci dziedzictwa kulinarnego, są wytwarzane jak najbardziej w sposób naturalny, bez żadnych sztucznych dodatków, według starodawnych receptur i zgodnie ze sztuką kulinarną, więc nie ma tam absolutnie żadnych dodatków. Wszystkie warzywa, owoce rosną naokoło tutaj, a my również pszczoły, pasiekę małą, która dostarcza nam miodu, więc niczego nam właściwie tutaj nie brakuje.
Bardzo przyjemnie się rozmawiało, bardzo pysznie się rozmawiało. Dziękuję pani za, za gościnę.
Dziękuję.
Co pływa w Jurze? To przekorne pytanie. sto sześćdziesiąt milionów lat temu w głębokim morzu pływały tutaj trylobity i amonity. Obecnie królem tego strumyka jest pstrąg potokowy. Ten konkretny zwany pstrągiem ojcowskim. Tak naprawdę nie chcę go tutaj złowić, ponieważ pstrągi o tej porze roku idą na tarło i nie będziemy im przeszkadzać. Teraz zabieram was do kogoś, kto na pstrągu ojcowskim zna się najlepiej. Dobry.
Dzień dobry.
Pstrąga szukałem.
O, to dobrze pan trafił.
Czy mogę pomóc?
Bardzo chętnie.
Czym się różni tęczak od potokowego?
Oj, przede wszystkim tym, że pstrąg potokowy jest naszą rodzimą rybą, czyli naturalnie występującą na terenie Polski, Europy od tysięcy lat. Natomiast pstrąg tęczowy został sprowadzony do Polski sto lat temu i jest jakby takim gatunkiem sztucznie tutaj osadzonym, a po-, poza tym w chowie. Pstrąg potokowy jest tak naprawdę dziką rybą z natury i on rośnie do tej wielkości dwa i pół roku, ponieważ je wtedy, kiedy ma ochotę, a tęczaki jedzą cały czas, więc, y, i mają inny przyrost. A to jest dwuipółletnia ryba, czyli dwieście gram. Dlatego też inaczej buduje tkankę mięśniową. To mięso jest takie zbite, y, białkowe.
Tak, on, on, on będzie mniej pewnie tłusty. Od, od...
Tak, chcę wam wypuścić do stawu, miła czynność.
No, chętnie. Długo już hodujesz tutaj pstrągi?
Stawy powstały w latach trzydziestych ubiegłego wieku i były jednymi z pierwszych stawów pstrągowych w Polsce, a my jesteśmy tutaj od sześciu lat. Prowadzimy tutaj wędzarnię i raczymy turystów naszym pstrągiem.
Mogę ja go też spróbować?
Zapraszam. Najważniejszy jest smak ryby. Ryba obroni się sama, dlatego nie przeszkadzamy jej. Dajmy trochę oleju. Nacieramy rybkę, żeby nie przywierała do folii.
Mhm.
On wcześniej jest w solance.
Mhm.
Używamy najlepszej soli, jaką mamy w Małopolsce i w Polsce.
Wielickiej rozumiem.
Oczywiście sól wielicka.
No jasne.
A następnie co? Dajemy to, co jest najlepsze w regionie, czyli świeża mięta ojcowska, trochę rozmarynu, który sobie hodujemy w naszym ogródku.
Tak.
A teraz dodamy wyjątkowo troszkę wina. Możesz otworzyć?
To wino wyparuje podczas całego procesu obróbki.
Wino też z Wieliczki, tak jak sól.
Staramy się używać lokalnych produktów, zwłaszcza tych, które są w sieci dziedzictwa kulinarnego Małopolska. I co? Zawijamy dokładnie. Takiego pstrąga wsadzamy na dwadzieścia minut do grilla, ale w piekarniku tak samo, termoobieg i będzie pyszny.
Zioła. Stawy ojcowskie, pstrąg z Ojcowa, przyprawy z Ojcowa. Nic dziwnego, że jesteście na liście sieci dziedzictwa kulinarnego.
Tak, jesteśmy produktem tradycyjnym z Małopolski. Wierzymy też w zasadę slow foodu, czyli to, co jest wyhodowane na tej ziemi, uprawiane, tak jak winorośl w Wieliczce, pasuje do siebie najlepiej. Czyli lokalność, regionalność to są najważniejsze dla nas hasła i są prawdziwe, bo w nie wierzymy.
Ja zatem zajmę się tym pstrągiem, a wy zobaczcie, jak w Małopolsce uprawia się winorośl.
Winnica powstała, pierwsze nasadzenia dwa tysiące trzynasty, główne nasadzenia dwa tysiące czternasty rok. Dlaczego tutaj? Idealna wystawa, stok południowy, piękne nasłonecznienie. Francuzi nazywają to terroir, a po polsku jest to po prostu miejsce, czyli siedlisko, które jest stworzone do uprawy takich szczepów jak Merlot, jak Chardonnay, jak Pinot Noir, jak Riesling, czyli do takiej czołówki winorośli europejskiej. W tej chwili mamy dwadzieścia pięć tysięcy roślin owocujących i my produkujemy w granicach dziesięciu do dwunastu tysięcy litrów, to jest około piętnastu tysięcy butelek. Winnica biodynamiczna charakteryzuje się tym, że obieg azotu jest zamknięty, nie wprowadzamy azotu, innych nawozów z zewnątrz. I druga rzecz jest bardzo ważna, bioróżnorodność i środki ochrony roślin, które używamy, są środkami tylko i wyłącznie naturalnymi, które naturalnie występują na naszej planecie. Przystąpiliśmy do sieci w dwa tysiące dziewiętnastym roku na wiosnę. Ja już znałem ten znak wcześniej. To jest jakby taka pieczątka, że to urodziła ziemia małopolska, że to zrobił człowiek, który jest związany z tą ziemią, czyli człowiek, który szanuje tą ziemię. A to jest bardzo ważne. My w dzisiejszych czasach troszeczkę o tym, o tym zapominamy.
Europejska sieć regionalnego dziedzictwa kulinarnego, w ramach której funkcjonuje sieć dziedzictwa kulinarnego Małopolska, powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Skandynawii. Jej głównym celem jest zachowanie tradycji kulinarnych poszczególnych regionów Europy. Dzisiaj niekwestionowanym liderem pod względem ilości podmiotów członkowskich jest Polska. Mamy ich ponad osiemset, z tego trzydzieści dziewięć pochodzi z Małopolski. W następnych odcinkach odwiedzimy kolejne miejsca znajdujące się na tej wyróżnionej liście.